Witam Państwa serdecznie, z tej strony Rybka. Nagrywam ten filmik, bo chciałem coś powiedzieć właśnie o zielonej Molinezji. Tu właśnie w tym akwarium, jak Państwo widzą, są zbrojniki, krewetki, kiryski, molinezje. Tu właśnie jedna samiczka molinezja odeszła do krainy wiecznych łowów. Tu właśnie rzuciłem im tabletkę, co sobie zajadają. Dlaczego warto mieć molinezję w naszych akwariach? Już Państwu mówię. Tu jest pełno młodych. Wszędzie. Tu jest zielona molinezja, żaglopłetwa. Każdy z Państwa wie, że te rybki kupiłem od Bednara z kanału Bednar Akwarystyka TV i wcale nie żałuję. Wcale nie żałuję, bo powiem Państwu, że molinezje zielone, to co zauważyłem ze swojej obserwacji oczywiście, mam tam molinezje czarne w tamtym akwarium, no a w tym mam zielone. I jak mówiłem Państwu, tu udało mi się złapać z tamtego akwarium jedną czarną, ale ją przerzucę. Po co nam właśnie w akwarium molinezja? Z mojej obserwacji, którą zaobserwowałem, naprawdę zielona molinezja, to jest moje, z mojej obserwacji. Każdy może mieć swoje zdanie. Bardzo fajnie czyści. Bardzo fajnie czyści akwarium z glonu. I powiem Wam szczerze, że lepiej jej to idzie niż molinezji czarnej.
Zobaczcie tego anubiasa. To był, na tym anubiasie był krasnorost. I tu takie punktowe krasnorosty mi wyskakiwały w tej kostce. Ale Molinezja, zobaczcie, jaką zrobiła robotę. Liście są czyściutkie. Liście są czyściutkie, a naprawdę nie był ten anubias za ciekawy. Pięknie je wyczyściły, bo tu jest naprawdę dużo młodych molinezji. I naprawdę robią bardzo dobrą robotę w tym akwarium. Także jak macie molinezję, nie muszą być oczywiście zielone, żaglopłetwe. Są różne rodzaje molinezji. Jeżeli ryb nie przekarmiacie, a macie problemy z glonami, to wystarczy, to jest moje doświadczenie, bo ryby trzymam naprawdę dużo, dużo lat. I to jest moje doświadczenie takie, że wystarczy molinezjom, czy to macie towarzyskie akwarium i tam pływają molinezje, nie dać 2-3 dni jeść, rybkom się nic nie stanie, rybka nie zdechnie, nie przegłodzimy za bardzo, a wręcz przeciwnie, molinezje się wezmą za różne glony. Także naprawdę, naprawdę molinezję warto. I tu sami zobaczcie, te molinezje, tak jak mówiłem, kupiłem od Bednara z kanału Akwarystyka TV i naprawdę mam ich tutaj mnóstwo. To jest kostka 166 litrów dokładnie. I tu już mam naprawdę mnóstwo. Jest tu, zobaczcie, tu są większe już molinezje, które się nadają do ogólnego akwarium. Mógłbym dać, ale nie chcę dawać, bo tam są czarne molinezje, nie chcę mieszać, nie chcę krzyżować. Chcę po prostu trzymać czystą linię tych molinezji. Ale tak jak mówię, jeżeli macie problem z glonami, a macie proste akwarium z prostymi roślinami, nie lejcie żadnych nawozów, bo naprawdę lejąc nawozy trzeba i parametry zmierzyć. Mówię to do młodych akwarystów. Rybka to wam nawozi akwarium. I oczywiście jak akwarium dojrzeje, jak zakładacie na początku akwarium pierwszy raz, Jak ono dojrzeje, zacznie żyć swoim życiem. Oczywiście trzeba czyścić, dbać, robić podmianki, ale naprawdę polecam Molinezję. Jakie by to nie były Molinezje, naprawdę polecam. Ale te zielone żaglopłetwe naprawdę robią super, super, naprawdę super robotę. Super robotę. Ja Wam tutaj pokażę, może się uda. No ta kostka jest taka wyczyszczona. Tam mam gdzieś tam z tyłu takie listki pożółkłe. To tam to widzicie. Ale ona się odbija, ta roślina. Żabienica. A tutaj z tymi anubiasami naprawdę zrobiły taką robotę, że no coś pięknego. Naprawdę coś pięknego i Molinezja jest naprawdę super, super rybką. Także wystarczy, jak macie glony, a macie molinezję, mieczyki, mieszane rybki, towarzyskie akwarium. Wystarczy im nie dać 2-3 dni jeść. Naprawdę molinezja robi dobrą robotę. Tu mi kiedyś napisała jedna osoba: nie mam glonów, bo mam glonojady. Totalna bzdura. Wiadomo, że glonojad tam trochę czyści, jak jest młody, mały, to tam po szybach czyści, ale to nie jest prawdą, że glonojad wam wyczyści tak roślinkę jak molinezja. Nie wyczyści. Bo jak glonojad już jest dorosły, to on patrzy tylko, żeby się najeść, żeby mu rzucić. Wiadomo, coś tam z dna pozbiera, jakieś resztki, tak jak i kiryski. Kiryski są też bardzo przydatne rybki. Tak zwana ekipa sprzątająca. Ale naprawdę warto mieć molinezję w naszych akwariach. Tu Wam pokazuję krewecie. Bardzo fajnie mi się rozmnażają. Bardzo fajnie mi się rozmnażają molinezje. No jedna rybka odeszła, samiczka zdechła. No niestety wykociła mi się i po wykoceniu po prostu odeszła. Tak jak powiedziałem na początku, zdechła i tyle po wykoceniu. Ale to już tak nieraz miałem z żyworodnymi rybami. Jestem oczywiście fanem żyworodnych ryb, mieczyków, gupików, molinezji. Naprawdę kocham te ryby.
Inne rybki tak samo są piękne. A tutaj dałem, zobaczcie, korzenia. Moczy mi się, będę coś robił. Sami zobaczycie co. I co mogę Wam powiedzieć? Kupujcie właśnie od hodowców, bo naprawdę jak kupicie od dobrego hodowcy, na pewno nie będziecie narzekać. Tak jak ja oczywiście kupiłem od Bednara, nie narzekam. Naprawdę super mi się rozmnażają. Tu już mam młode, będę musiał, bo to tutaj malutkie takie pływają, widzicie. I tutaj już tutaj widzicie te molinezje mogłyby pływać w akwarium towarzyskim. Ale jeszcze nie, bo muszą podrosnąć. Wtedy będę widział samiczki, które są samce. Zrobimy selekcję. Będę musiał sobie dokupić ze dwie jakieś samiczki z innego źródła. Właśnie molinezji, żaglopłetwej zielonej. A jak kupujecie, to kupujcie zawsze haremik, jednego samca, 4-5 samiczek i będzie ok. Nigdy nie kupujcie jednego samca, jedną samiczkę, bo ją zamęczy. Także naprawdę kreweciów dużo, molinezji tak samo. Naprawdę jestem zadowolony. Bardzo pięknie akwarium czyszczą. Tu powiem Wam szczerze, w tym akwarium nawet nie czyszczę szyb. Oczywiście w środku. Nie czyszczę, naprawdę nie czyszczę, uwierzcie mi. Nie czyszczę szyb, bo robi to właśnie molinezja. I nie to, że ja głodzę te ryby, ale one same robią robotę. Także na koniec jeszcze raz powtarzam, jeżeli macie glony, krasnorosty, a macie molinezję w akwarium, nie karmić przez 2-3 dni, a one swoją robotę już będą robić. Na pewno żadna rybka Wam nie zdechnie. Zawsze coś na dnie, jak macie kiryski czy zbrojniki, co znajdą, a też się wezmą za inne tam odpadki, jak macie w akwarium. Także naprawdę polecam molinezję. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, z tej strony Rybka. Do następnego filmiku. Trzymajcie się. Cześć.